Zachęcamy do jedzenia lokalnych ryb nie tylko od święta.
Przygotujemy potrawę z ryb hodowanych w opolskich stawach.
Opolskie ryby są smaczne, zdrowe i pożywne.
Ekologicznie karmione i hodowane blisko Was.
Lokalne ryby są gwarancją świeżości i jakości.
Można je przygotować na wiele różnych sposobów.
Pokażemy, jak to zrobić.
I dlaczego warto?
To co dzisiaj nam zaserwujesz?
Pyszne potrawy z ryb. Cześć! Dzisiaj przygotuję dla Was filet pstrąga w chrupiącej panierce panko. Co do tego potrzebujemy? Przede wszystkim potrzebujemy lokalny filet z pstrąga. Pstrąg poliwodzki, który jest wyfiletowany, pozbawiony skóry. Panierkę przygotujemy z orzechów włoskich, słonecznika i z japońskiej panierki panko. Potrzebujemy również jajka oraz mąkę, którą wykorzystamy do panierowania. Wszystko usmażymy na oleju rzepakowym z dodatkiem lokalnego masła. Oczywiście sól, pieprz, a smak nadają nam zioła takie jak rozmaryn oraz bazylia. Na początek zamarynujemy sobie filet z pstrąga. Potrzebujemy bazylię, najlepiej same liście bez, bez tych łodyg, oraz rozmaryn. Rozmaryn również obrywamy z łodygi i te zioła dokładnie siekamy. Warto pamiętać, że zioła, jeżeli już musimy rozdrobnić, to siekamy je jeden raz. Nie robimy tego wielokrotnie, żeby nie wyciskać z nich jeszcze więcej olejków eterycznych. Rybkę sobie solimy, pieprzymy i teraz natrzemy tymi ziołami. Tak zamarynowaną rybę odkładamy do lodówki, a my przystąpimy do przygotowania panierki. Do panierki potrzebujemy orzechy i słonecznik. Jedne i drugie ziarna musimy sprażyć, oczywiście na suchej patelni. I tutaj stosunek orzecha do słonecznika to będzie dwa do jednego. W tym czasie możemy sobie naszykować już blaszkę, do której wysypiemy panko oraz wybijemy jajka, które będą nam również potrzebne do panierowania pstrąga. Trzy jajka powinny w zupełności wystarczyć. Jajka powinniśmy również lekko osolić i odpowiednio roztrzepać. Jajka odstawiamy na bok. Teraz musimy zarówno orzechy, jak i słonecznik odpowiednio rozdrobnić. Użyję takiego kielichowego blendera. Staramy się zrobić to w ten sposób, żeby całkowicie nie zmiażdżyć orzechów, jak również słonecznika.
Wsypujemy teraz to wszystko do panierki panko i dokładnie ze sobą mieszamy. Do panierowania potrzebujemy panierkę, wcześniej rozbite jajko oraz mąkę. Zobaczcie, używając jednej ręki tylko i wyłącznie do tej mokrej części panierowania, natomiast drugiej do suchej, pozostaje cały czas z czystymi dłońmi. Wszystko się fajnie połączyło. I tak zrobimy z każdym kolejnym filetem z pstrąga poliwodzkiego. Filety mamy spanierowane. Teraz czas na smażenie. Na patelnię wlewamy olej. Dodamy odrobinę masła. Pamiętajmy, że smażąc na samym maśle, bardzo łatwo możemy to masło spalić. Żeby mieć bezpieczne smażenie, zawsze możemy użyć właśnie połączenia zarówno oleju roślinnego, który ma wysoką temperaturę dymienia, z masłem, które daje bardzo ładny aromat. Gdy widzimy, że ta pianka z masła zaczyna się robić już powoli złocista, układamy naszego pstrąga. Musimy pamiętać, żeby tłuszcz był gorący. Rybka nam się pięknie z jednej strony zezłociła, a więc przewracamy ją na drugą stronę. W tym momencie właśnie czosnek zgniatamy delikatnie na desce, dorzucamy sobie dookoła rozmaryn i dorzucimy pomidorki, które później świetnie udekorują nam talerz, a przy okazji będą miały świetny smak. Rybka już jest usmażona. Odłożę sobie ją na chwilkę na ręcznik papierowy, aby odsączyć tłuszcz, a następnie pstrąg ląduje na talerzu. Pięknie tutaj te orzechy i słonecznik wyglądają w naszej panierce. Do dekoracji kilka pomidorków, gałązka rozmarynu. No i myślę, że kilka ząbków cytryny będzie jak najbardziej pasowało. Pstrąg w chrupiącej panierce z orzechów, słonecznika oraz japońskiej panierki panko, usmażony ze smakiem czosnku oraz masła, świetnie będzie pasował zarówno na te ciepłe, jak i na chłodniejsze dni. Życzę Państwu smacznego i zachęcam do przygotowania potraw z ryb, przede wszystkim tych regionalnych, lokalnych, opolskich.